Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co się stanie, gdy niebo się odwróci? Czy słyszałeś szepczące ostrzeżenia, które przenikają przez wieki, niosąc ze sobą ciężar boskiej sprawiedliwości? Dziś odkryjemy tajemnicę, która dręczy serca wierzących od pokoleń. Wielki gniew Boga, który ma spaść na Polskę, ziemię tak głęboko zakorzenioną w wierze katolickiej. Ale dlaczego tylko jeden region ma zostać ocalony? Co sprawia, że jest wyjątkowy? Przygotuj się na podróż, która wstrząśnie twoimi przekonaniami i pozostawi cię z palącym pytaniem, czy jesteś gotowy na to, co ma nadejść. W głębi serca Polski, gdzie modlitwa i tradycja splatają się w codziennym życiu, kryje się przerażająca profecja, która może zmienić bieg historii. Święta Faustyna, mistyczka, której wizje przeniknęły najgłębsze tajemnice Bożej miłości i sprawiedliwości, przekazała nam ostrzeżenie, które nie może być ignorowane. Jej słowa, pełne bólu i nadziei, rzucają światło na mroczną przyszłość, która czeka naród wybrany. Ale dlaczego tylko jeden region ma zostać oszczędzony? Co kryje się za tym boskim wyborem? Odpowiedzi leżą ukryte w głębi naszej wiary, czekając, aby zostać odkryte przez tych, którzy odważą się spojrzeć prawdzie w oczy. Wyobraź sobie chwilę, gdy niebo się zaciemni, a ziemia zadrży pod ciężarem boskiego gniewu. To nie jest scenariusz z filmu, ale przerażająca rzeczywistość, która może stać się naszym udziałem. Święta Faustyna widziała to wszystko w swoich wizjach. Ogień, który strawi grzechy narodu i łzy, które popłyną jak rzeki. Ale w środku tego chaosu jeden region pozostanie nietknięty, jak oaza spokoju w środku burzy. Dlaczego? Co sprawia, że jest wyjątkowy? Odpowiedzi na te pytania mogą zmienić twoje życie na zawsze. Czy jesteś gotowy na prawdę, która może wstrząsnąć twoimi przekonaniami? Święta Faustyna przekazała nam nie tylko ostrzeżenia, ale także nadzieję. Jej wizje pokazują, że nawet w najciemniejszych chwilach światło Bożej miłości nadal świeci, ale aby je zobaczyć, musimy być gotowi na zmianę, na przemianę, na odrzucenie naszych grzechów i powrót do drogi sprawiedliwości. Tylko wtedy będziemy mogli zrozumieć, dlaczego jeden region ma zostać ocalony i co my sami możemy zrobić, aby przygotować się na to, co ma nadejść. Przygotuj się na podróż, która zmieni twoje życie na zawsze. W tym filmie odkryjemy tajemnicę profecji świętej Faustyny. Zagłębimy się w głębie naszej wiary i odkryjemy prawdę o wielkim gniewie Boga, który ma spaść na Polskę. Ale pamiętaj, że każda sekunda jest ważna, każde słowo niesie ze sobą głębokie znaczenie. Nie przegap ani chwili, bo odpowiedzi, których szukasz, mogą zostać ujawnione w najmniej oczekiwanym momencie. Czy jesteś gotowy na to, co ma nadejść? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre ostrzeżenia przenikają przez wieki, pozostawiając za sobą ślad bólu i nadziei? Święta Faustyna, mistyczka, której wizje przeniknęły najgłębsze tajemnice Bożej miłości i sprawiedliwości, przekazała nam przesłanie, które nie może być ignorowane. Jej słowa, pełne bólu i nadziei, Rzucają światło na mroczną przyszłość, która czeka naród wybrany. Ale dlaczego tylko jeden region ma zostać oszczędzony? Co kryje się za tym boskim wyborem? Odpowiedzi leżą ukryte w głębi naszej wiary, czekając, aby zostać odkryte przez tych, którzy odważą się spojrzeć prawdzie w oczy. Wyobraź sobie chwilę, gdy niebo się zaciemni, a ziemia zadrży pod ciężarem boskiego gniewu. To nie jest scenariusz z filmu, ale przerażająca rzeczywistość, która może stać się naszym udziałem. Święta Faustyna widziała to wszystko w swoich wizjach. Ogień, który strawi grzechy narodu i łzy, które popłyną jak rzeki. Ale w środku tego chaosu jeden region pozostanie nietknięty jak oaza spokoju w środku burzy. Dlaczego? Co sprawia, że jest wyjątkowy? Odpowiedzi na te pytania mogą zmienić twoje życie na zawsze. Czy jesteś gotowy na prawdę, która może wstrząsnąć twoimi przekonaniami? Święta Faustyna przekazała nam nie tylko ostrzeżenia, ale także nadzieję. Jej wizje pokazują, że nawet w najciemniejszych chwilach światło Bożej miłości nadal świeci. Ale aby je zobaczyć, musimy być gotowi na zmianę, na przemianę, na odrzucenie naszych grzechów i powrót do drogi sprawiedliwości. Tylko wtedy będziemy mogli zrozumieć, dlaczego jeden region ma zostać ocalony i co my sami możemy zrobić, aby przygotować się na to, co ma nadejść. Przygotuj się na podróż, która zmieni twoje życie na zawsze. W tym filmie odkryjemy tajemnicę profecji świętej Faustyny. Zagłębimy się w głębie naszej wiary i odkryjemy prawdę o wielkim gniewie Boga, który ma spaść na Polskę. Ale pamiętaj, że każda sekunda jest ważna. Każde słowo niesie ze sobą głębokie znaczenie. Nie przegap ani chwili, bo odpowiedzi, których szukasz, mogą zostać ujawnione w najmniej oczekiwanym momencie. Czy jesteś gotowy na to, co ma nadejść? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co się stanie, gdy niebo się odwróci? Czy słyszałeś szepczące ostrzeżenia, które przenikają przez wieki, niosąc ze sobą ciężar boskiej sprawiedliwości? Dziś odkryjemy tajemnicę, która dręczy serca wierzących od pokoleń. Wielki gniew Boga, który ma spaść na Polskę, ziemię tak głęboko zakorzenioną w wierze katolickiej. W głębi serca Polski, gdzie modlitwa i tradycja splatają się w codziennym życiu, kryje się przerażająca profecja, która może zmienić bieg historii. Święta Faustyna, mistyczka, której wizje przeniknęły najgłębsze tajemnice Bożej miłości i sprawiedliwości, przekazała nam ostrzeżenie, które nie może być ignorowane. Jej słowa, pełne bólu i nadziei, rzucają światło na mroczną przyszłość, która czeka naród wybrany. Ale dlaczego tylko jeden region ma zostać oszczędzony? Co kryje się za tym boskim wyborem? Odpowiedzi leżą ukryte w głębi naszej wiary, czekając, aby zostać odkryte przez tych, którzy odważą się spojrzeć prawdzie w oczy. Czy jesteś gotowy na prawdę, która może wstrząsnąć twoimi przekonaniami?
Święta Faustyna przekazała nam nie tylko ostrzeżenia, ale także nadzieję. Jej wizje pokazują, że nawet w najciemniejszych chwilach światło Bożej miłości nadal świeci. Ale aby je zobaczyć, musimy być gotowi na zmianę, na przemianę, na odrzucenie naszych grzechów i powrót do drogi sprawiedliwości. Tylko wtedy będziemy mogli zrozumieć, dlaczego jeden region ma zostać ocalony i co my sami możemy zrobić, aby przygotować się na to, co ma nadejść. Przygotuj się na podróż, która zmieni twoje życie na zawsze. W tym filmie odkryjemy tajemnicę profecji świętej Faustyny. Zagłębimy się w głębie naszej wiary i odkryjemy prawdę o wielkim gniewie Boga, który ma spaść na Polskę. Ale pamiętaj, że każda sekunda jest ważna, każde słowo niesie ze sobą głębokie znaczenie. Nie przegap ani chwili, bo odpowiedzi, których szukasz, mogą zostać ujawnione w najmniej oczekiwanym momencie. Czy jesteś gotowy na to, co ma nadejść? Wyobraź sobie chwilę, gdy niebo się zaciemni, a ziemia zadrży pod ciężarem boskiego gniewu. To nie jest scenariusz z filmu, ale przerażająca rzeczywistość, która może stać się naszym udziałem. Święta Faustyna widziała to wszystko w swoich wizjach. Ogień, który strawi grzechy narodu i łzy, które popłyną jak rzeki. Ale w środku tego chaosu jeden region pozostanie nietknięty jak oaza spokoju w środku burzy. Dlaczego? Co sprawia, że jest wyjątkowy? Odpowiedzi na te pytania mogą zmienić twoje życie na zawsze. Czy jesteś gotowy na prawdę, która może wstrząsnąć twoimi przekonaniami? Święta Faustyna przekazała nam nie tylko ostrzeżenia, ale także nadzieję. Jej wizje pokazują, że nawet w najciemniejszych chwilach światło Bożej miłości nadal świeci. Ale aby je zobaczyć, musimy być gotowi na zmianę, na przemianę, na odrzucenie naszych grzechów i powrót do drogi sprawiedliwości. Tylko wtedy będziemy mogli zrozumieć, dlaczego jeden region ma zostać ocalony i co my sami możemy zrobić, aby przygotować się na to, co ma nadejść. I tak dochodzimy do końca tej podróży, ale nie końca naszej refleksji. Słowa świętej Faustyny rozbrzmiewają w naszych sercach jako wezwanie do przemiany i nadziei. Proroctwo o wielkim gniewie Boga i zbawieniu jednego regionu w Polsce nie jest tylko ostrzeżeniem, ale zaproszeniem do zmiany, oczyszczenia i duchowej odnowy. Każdy z nas nosi w sobie zdolność do przemiany siebie i przygotowania się na to, co ma nadejść. W tym filmie badamy tajemnice i ukryte prawdy, które mogą zmienić nasze postrzeganie świata i nas samych. Objawienia świętej Faustyny to nie tylko słowa z przeszłości, ale ponadczasowe przesłania, które potężnie rezonują w naszych czasach. Przypominają nam, że nawet w najciemniejszych godzinach światło wiary i nadziei nigdy nie gaśnie. Niech zabierzemy ze sobą odwagę, by stawić czoła własnym cieniom i mądrość, by szukać boskiego światła na każdym kroku naszej podróży. Oby to doświadczenie dotknęło Twojego serca i obudziło w Tobie pragnienie poszukiwania głębszej więzi z boskością. Pamiętaj, że każda chwila jest okazją, aby zbliżyć się do Boga i żyć zgodnie z Jego wolą. Nie pozwól, aby rozproszenia współczesnego świata powstrzymały Cię od Twojej duchowej ścieżki.
Zamiast tego wykorzystaj je jako przypomnienie o tym, jak ważne jest utrzymanie żywej i silnej wiary. Jeśli ten film do Ciebie przemówił, zapraszam do polubienia, skomentowania i udostępnienia. Twój udział nie tylko wspiera naszą pracę, ale także pomaga rozprzestrzeniać to przesłanie nadziei i transformacji innym, którzy mogą potrzebować go usłyszeć. Zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić przyszłych filmów, w których będziemy nadal zgłębiać tajemnice wiary i prawdy zmieniające życie. Niech Bóg błogosławi Cię w Twojej duchowej podróży i obyś znalazł siłę i odwagę, aby stawić czoła wyzwaniom, które Cię czekają. Zawsze pamiętaj, światło Boga jest zawsze obecne, nawet w najciemniejszych godzinach. Obyś był światłem dla innych, dzieląc się nadzieją i wiarą, które znalazłeś w swoim sercu.